Siemanko widzowie, witam was w poradniku Countryballs. Tak po prostu. Więc dzisiaj dla KitKata pokażę poradnik, jak zrobić film z Countryballs. Tutaj są tutaj odcinki. Tutaj potrzebujemy prowincję świata, Narrator's Voice, Countryballs i jakaś aplikacja do montowania CapCut. Oraz jest Drop the Flag. No i nie przejmujemy się. Dobra, klikamy prowincję świata. Właśnie widzowie widzieliście zapowiedź Countryballs z sezonu trzeciego. Teraz zaczynamy tworzyć nasz świat. Tutaj mamy wybierz listy. Tutaj klikam, mamy tutaj rzeczywistą, to jest taka normalna mapa, czysta, to jest pusta mapa. Ja wybieram rzeczywistą. No tak, będziemy, właśnie będzie to poradnik. No i też wam pokażę, jak ja będę stworzę par 10 do Countryballs. No ale zaczynamy poradnik. No jeszcze reklamy musimy. Możemy tworzyć. Tutaj mamy. Dobra. Klikamy w naszą mapę. No i tutaj odblokowywany. Dobra. Teraz wybieramy sobie jakiś losowy kraj. Oraz dajemy rzut ekranu. Dobra. Dobra, dam tutaj na górę te nagranie. Dobra, dobra. Patrzcie, jak ja to robię. Robimy kolejny rzut ekranu. Ja ostatnio robię takie shorty.
Nie wiem, po co sobie tutaj. Patrzcie, Czechy odzyskały sobie tereny. No ale wtedy niestety Polska wykończyła Czechów. Rzut ekranu. No i idziemy teraz do Narrator's Voice.
Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie podam się.
Dobra, dobra. Teraz muszę sobie trochę pozmieniać. Ej.
Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie podam się.
Co się stało? Dobra, jeszcze raz. Dobra. Ja klikam Narrator's Voice.
Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie poddam się.
Dobra. No więc zrobiłem już, więc muszę. Dobra.
Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie poddam się.
Dobra. No dobra, w sumie już jest ok. Teraz idziemy do następnej aplikacji. Dobra, następną mamy Countryballs Stickers. Róbcie to, co ja wcześniej robiłem. Dobra. Trzech.
Sun. Sunglasses. Beach.
Nie, nie, nie.
Uwolnij swój potencjał. SodaStream.
Zawsze reklama może się znaleźć dla mnie. Te chyba oczy. Właśnie te oczy robiłem na zapowiedź. Dobra. Następna flaga. Raczej nie flaga, ale następna aplikacja. Do montowania, czyli CapCut. Nie to chciałem. Wybieramy sobie... Nie, nie chcę. No dobra, teraz sobie tutaj... Nie. Jest tutaj odbicie. No dobra, w sumie jest już gitara. Dobra, tutaj już mamy Czechów. W sumie już jest spoko, dobra.
No tak, to właśnie. I żeby zrobić jakiś dźwięk, to klikamy sobie efekty i wybieramy. Fight sobie wtedy wybieramy. No i... No dobra.
Part 9. Dzień dobry, pozdrawiam. Kropka. Dzień dobry, pozdrawiam. Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę. Ej Czechy,
W sumie już chyba zrobione. No dobra. No i wtedy wam pokażę, zrobię następny part. Dobra, więc no dobra. Pokazuję wam, widzowie, za 3... Nie, jeszcze... O, zapomniałem o czymś. O trochę takim zmniejszeniu ekranu. No dobra. Taki może być. Też taki. Dobra, puszczam wam na 3, 2, 1.
Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę. Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie poddam się.
Wszystko jest zrobione po mojej myśli. No dobra. Możecie, widzowie, jeszcze raz poobejrzeć, jak chcecie.
Ej Czechy, wypowiadam ci. Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie poddam się.
Dobra, odpalam.
No dobra, no w sumie jest, tutaj mamy gitarę. Teraz klikamy sobie strzałkę, która już leci na górę. Nie możemy tutaj tego robić. No ja się tego słucham. Dobra. No, macie już.
Ej Czechy, wypowiadam ci wojnę, nie poddam się.
No i widzowie, można sobie to udostępnić na YouTubie albo na TikToku. Dobra, gotowe. Dobra widzowie, zrobiliście już swój centry, tutaj swój film. No i widzowie, żegnam się do następnego odcinka i cześć widzowie. Piszcie jakieś pomysły w komentarzach.